Ty jesteś trochę taką mamą influencerką, która pokazuje to swoje życie matczyne na Instagramie i myślę, że daje dużo, dużo innym matkom, które też szukają różnych wzorców i porad. Czujesz na sobie taką odpowiedzialność za to, co pokazujesz w internecie?
Wiesz co, zawsze czułam odpowiedzialność, niezależnie od tego, czy byłam matką, czy nie, no bo jednak te treści do kogoś trafiają i mi zawsze zależało na tym, żeby po pierwsze to były prawdziwe treści, a po drugie, żeby to były treści, które coś temu odbiorcy mogą też dać. I wydaje mi się, że no, do tego zobowiązuje też miejsce, w którym jestem w życiu. Więc to jest pewna odpowiedzialność, natomiast ja to raczej rozpatruję w kategorii takiej możliwości dialogu z kobietami i mi też na tym bardzo zależy, żeby im pokazać, że ja jestem z nimi, że ja jestem człowiekiem, nie? Że jakby ja nie jestem tylko marionetką, która staje na ściankach, tylko jednak prowadzę normalne życie w domu.
Czy ty się czujesz trochę, oprócz tego, że mamą influencerką, to głosem kobiet w Polsce, matek w Polsce i być może to jest jakiś kapitał do wykorzystania jako działalności społecznej na przyszłość?
Wiesz co, generalnie tak sobie myślę, że kto nie, jak nie ja, ma o takich rzeczach mówić głośno i akurat ten post czekał długo na opublikowanie i tak to się zbiegło czasowo, ale...
Został wywołany wilk z lasu trochę.
Wiesz co, dla mnie karmienie piersią było bardzo ważne już przy pierwszym dziecku i teraz jest dla mnie tak samo ważne, więc ja generalnie często się dzielę zdjęciami właśnie z okresu karmienia, dlatego że to jest naprawdę niesamowite, to jest naprawdę wyjątkowe uczucie i ten poziom oksytocyny w ciele kobiety, który wzrasta podczas każdego karmienia piersią, sprawia, że tak to odczuwamy i to dla nas jest takie wyjątkowe.